Jest wtorek, 11 dzień czerwca. Tomasz Nykiel, witam Państwa bardzo serdecznie. Rozpoczynamy dziennik, a w nim już za chwilę. Praktyczna nauka zawodu, języka i możliwość odnalezienia się na rynku pracy krajów Unii Europejskiej. Takie umiejętności zyskali uczniowie jeleniogórskich szkół średnich uczestniczący w projekcie Dokształcanie zawodowe bez granic. Kultura ludowa ma wiele do zaoferowania, warto się nią zainteresować. Warto również zgłębiać dorobek kulturowy przygranicznych regionów Polski i Czech. To główne założenia Międzynarodowego Festiwalu Folkloru, jaki zorganizował Miejski Dom Kultury Muflon. W siedzibie Zespołu Szkół Licealnych i Zawodowych nr 2 w Jeleniej Górze odbyło się podsumowanie projektu Dokształcanie zawodowe bez granic, którego koordynatorem była Karkonoska Agencja Rozwoju Regionalnego.
Poniedziałkowe spotkanie było zwieńczeniem 10-tygodniowych działań, w ramach których uczniowie Zespołu Szkół Licealnych i Zawodowych nr 2 oraz Zespołu Szkół Technicznych Mechanik zdobywali doświadczenie zawodowe u naszych zachodnich sąsiadów.
Pierwszy tydzień to nauka języka, przysposobienie do wyjazdu. Drugi tydzień to w Zittau. Ci nasi uczestnicy brali udział w zapoznaniu się w kulturze Niemiec, również byli przekwalifikowani w zakresie słowotwórstwa dotyczącego przedmiotów zawodowych. I to właśnie był początek tego projektu. Myśmy podzielili się tymi wrażeniami. Następnie uczniowie wyjechali do Drezna na sześciotygodniową praktykę w SUW Drezno, a później już praktykowali u pracodawców niemieckich.
W projekcie brało udział 36 uczestników. Zajęcia obejmowały m.in. naukę języka, poznanie niemieckich tradycji czy praktyczną naukę zawodu. Dzięki inicjatywie młodzież uzyskała certyfikaty, które mogą przydać się przy poszukiwaniu zatrudnienia.
Wyjechaliśmy do Drezna, dokładnie mieliśmy tam w SUF-u, to był skrót, tam mieliśmy praktyki. No, uczyliśmy się gotować, poznaliśmy niemiecką kuchnię, no i trochę też poznaliśmy Drezno, miasto, zwiedzaliśmy.
Każdy wyjazd wzbogaca wiedzę i umiejętności uczniów o nowe wartości, wartości, które są powiedzmy przedkładane w innych rejonach Europy. Poza tym zdecydowanie zwiększa otwartość na wszelkie nowe zwyczaje, nowe sposoby kształcenia, jak również podejście do określonych tematów.
Uczniowie biorący udział w przedsięwzięciu mieli okazję szkolić swoje umiejętności w branży gastronomicznej, budowlanej i w zakresie nauki obróbki metalu. Dla wielu z nich była to pierwsza okazja do poznania wymagań stawianych na zagranicznych rynkach pracy.
Przede wszystkim wymiana kulturowa, wymiana zawodowa.
Oraz jak samo słowo mówi, projektu Dokształcenie zawodowe bez granic, czyli może wreszcie pokonamy te granice i pokażemy, że nawzajem możemy wspólnie pracować w tych zawodach, w których wspólnie możemy osiągnąć jakiś sukces.
Wielu młodych ludzi informuje nas o tym, że po zakończeniu szkoły chcą wyjechać za granicę i pracować za granicą, ale tak naprawdę to jeśli nie byli za granicą, jeśli nie czuli tego, jak za granicą się pracuje, jak wygląda tamten rynek pracy, jak możemy porozumiewać się w języku obcym, zawodowym szczególnie, jakie umiejętności są nam potrzebne, no to jeżeli uczeń sam tego nie spraktykuje, to nigdy nie będzie wiedział, czy się tam nadaje.
Projekt Dokształcanie bez granic był współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego.
W Miejskim Domu Kultury Muflon w Sobieszowie rozpoczęła się kolejna edycja Międzynarodowego Festiwalu Folkloru. Tegorocznej imprezie towarzyszy hasło „Tradycja łączy pokolenia”.
Impreza jest organizowana wspólnie z Eurocentrum w czeskim Jabloncu, stałym partnerem jeleniogórskiej placówki. Celem przedsięwzięcia jest utrwalanie specyfiki i charakteru sąsiadujących ze sobą regionów oraz popularyzacja ich kulturowego dorobku.
Taki był zamysł tego akurat, tej edycji Festiwalu Folkloru, żeby to była tradycja łączy pokolenia i dzisiaj pragnęliśmy, aby się spotkali ludzie starsi, dzieci, młodzież, żeby pokazać, że są sprawy, które ich łączą, a tą sprawą to jest tradycja. W każdej formie, czy to będzie ta tradycja duchowa, czy materialna, to co stanowi o naszej tożsamości.
Pierwszy dzień festiwalu upłynął pod hasłem Spotkanie generacji. Na scenie wystąpiły bowiem dzieci z przedszkola i szkoły podstawowej, ale swój repertuar zaprezentował także istniejący od 17 lat zespół Sybiraczki. Prelekcję na temat kultury ludowej wygłosił etnolog Krzysztof Hilarski.
Tradycje są częścią naszej ogólnej kultury, kultury narodowej. Nie kojarzmy tradycji tylko z kulturą wiejską, ale jako pewną właśnie większą całość, czyli to wszystko, co się wiąże z naszym patriotyzmem, z polskością i całą kulturą narodową.
Chcę pokazać folklor polsko-czeskiego pogranicza. Pokazać, że są to tradycje i zwyczaje, które są wiecznie żywe w naszej kulturze i które po dwóch stronach granicy mają i wspólne mianowniki, i też coś, czego możemy się nauczyć.
Jak na Międzynarodowy Festiwal Folkloru przystało, nie zabrakło tańców z najodleglejszych zakątków Europy czy bliższych nam pieśni patriotycznych.
Jakie są najpopularniejsze tańce huculskie?
No, tak jak przed chwilą zaprezentowaliśmy, jest to dość nietypowy taniec, przyciąga uwagę wielu widzów, lecz wymaga od tancerzy wiele wysiłku i trzeba przez kilka lat pracować, aby pokazać dokładnie, co potrafimy.
Tańce greckie też są trudne?
Znaczy no, najczęściej właśnie tańczony i najbardziej znany na folklorowych festiwalach jest właśnie Grecja. Też ma różne części układane są, także dzięki panu Czarkowi poznaliśmy kilka z nich, ale oczywiście różne tańce są, nie tylko z tańców huculskich, jak kolega powiedział, ale z greckich.
W środę, 12 czerwca w ramach festiwalu odbędą się warsztaty artystyczne dla dzieci prowadzone przez regionalnych artystów z Polski.
Z okazji Międzynarodowego Dnia Archiwów w Jeleniogórskim Oddziale Archiwum Państwowego w niedzielę odbył się Dzień Otwarty.
W archiwum można było obejrzeć trzy wystawy. Pierwsza z nich dotyczyła historii jeleniogórskiej instytucji, druga miejskich tablic informacyjnych.
A trzecia wystawa to jest ta, myślę, najbardziej interesująca dla zwiedzających, czyli staraliśmy się pokazać najbardziej reprezentatywne rodzaje materiałów, jakie są przychowane w archiwum, a mamy ich ponad 2300 metrów, 150 tysięcy jednostek aktowych. To są dokumenty właśnie pergaminowe i papierowe, najstarsze. No nie mamy najstarszego z 1309 roku, ponieważ pojechał w ubiegłym roku do konserwacji. No i to z całym zbiorem dokumentów to potrwa jeszcze rok, dwa, zanim zostanie ta konserwacja przeprowadzona. Poza tym są akta różnego rodzaju, akta budowlane, bardzo ciekawe, myślę, bo większość akt budynków w Jeleniej Górze takie dokumenty posiada, całe teczki. Są akta metrykalne, właśnie genealogiczne, pokazujemy, jakie rodzaje, jak kiedyś wyglądały te zapisy i księgach kościelnych i Urzędu Stanu Cywilnego. Są akta księgi miejskie różnego rodzaju, plany, dokumentacja ikonograficzna, najstarsza, zdjęcia XIX wieku pokazujemy.
Dwie gabloty poświęcone są zbiorom bibliotecznym archiwum, liczącym ponad 10 tysięcy woluminów. Dużą część stanowi literatura regionalna i naukowa. Pokazywane są natomiast w większości starodruki.
Jeśli chodzi o mnie, to na pewno Kroniki Zellera. To mnie ostatnio jestem na etapie właśnie odkrywania przeróżnych miejsc w Jeleniej Górze i tej książki akurat nie czytałam, bo z tego co wiem jest ciężka do zdobycia.
Warto przyjść tak na co dzień do archiwum i zobaczyć?
Pewnie, bardzo. Jesteśmy teraz na etapie pisania książki o Wydziale Jeleniogórskim Ekonomicznym w naszym uniwersytecie i zbierałam tutaj dokumenty i źródła do tej książki. Muszę powiedzieć, że wśród tych wszystkich źródeł znalazłam także swojego dziadka, <laughs> gdzie byłam kompletnie tym zaskoczona. Wszystko można tu znaleźć, naprawdę wszystko, tylko trzeba cierpliwości, czasu I co, jeszcze raz cierpliwości, bo to jest takie układanie puzli.
Archiwum Państwowe pomaga również w poszukiwaniach dokumentów i poznawaniu historii poszczególnych osób.
Pomagamy zawsze codziennie, nie tylko z okazji dni otwartych, także zapraszamy w godzinach otwarcia archiwum, czyli w dni robocze, zawsze, ale dzisiaj tak samo jesteśmy przygotowani na to i chętnie udzielimy wszelkiej pomocy. Możemy powiedzieć to, co jest u nas na przykład, jeśli ktoś tu się urodził, czy jego przodkowie oczywiście. A jeśli urodził się gdzieś indziej, też jesteśmy w stanie wskazać na przykład, do jakiego archiwum należy się zwrócić w Polsce, a także za granicą. No, mamy różne informatory, jakieś tam doświadczenie w tej dziedzinie, więc staramy się pomagać.
Archiwum jest czynne od poniedziałku do piątku.
84 lata to wiek najstarszego kolarza, który w niedzielę wziął udział w maratonie kolarskim Podgórzyn Podzamcze.
Trasa wyścigu obejmowała 82 km, m.in. przez Podgórzyn, Bukowiec, Janowice Wielkie i Przełęcz Kowarską. Niestety z powodu złej pogody ze zgłoszonych 70 zawodników na starcie stanęła połowa z nich. Maraton został zorganizowany przez Karkonoskie Stowarzyszenie Cyklistów w Jeleniej Górze.
Trasy są bardzo zróżnicowane, także to już one muszą być, znaczy zawodnik powinien być przygotowany i są trochę wymagające. Także tutaj to już są góry, podjazdy, zjazdy, także to trzeba mieć troszeczkę już przygotowania takiego.
Jakieś plany po tym maratonie, może na najbliższe imprezy rowerowe?
Takich imprez jest bardzo dużo w Polsce organizowanych, także no, to trzeba śledzić na internecie i można startować, nawet nie mając licencji, też będąc niezrzeszonym.
Maraton rozgrywany był już po raz szósty w Podgórzynie. Wyścig został podzielony na 9 kategorii. Wśród kolarzy kilku miało ponad 70 lat. Najstarszy zawodnik natomiast urodził się w 1929 roku.
Mam już 71 lat, ale dla zdrowia uprawiam ten sport i uważam, że jest to dobre.
No właśnie, zdrowie musi chyba bardzo dobrze dopisywać, skoro pan...
Tak, bardzo dobrze. Miałem większe ciśnienie wcześniej, a teraz wszystko się unormowało tak jak trzeba, także uważam, że jak najwięcej powinno się jeździć na rowerze. Lepiej na rowerze jechać niż biegać, ja uważam, bo chodzi o stawy.
A jak często pan trenuje?
O, to 3, 4, 5 razy nieraz.
W tygodniu? Po ile godzin?
Tak, mam czas. A to różnie i do 4 godzin nieraz przejadę, tak 100 kilometrów powyżej, mniej.
Czyli krótko mówiąc, może pan powiedzieć, że poleca pan sport.
Tak, miesięcznie ponad 1000 kilometrów no przejadę. Tak, <laughs> no, dobrze się czuję. Tak.
Najbliższa większa impreza rowerowa to Górskie Mistrzostwa Polski Masters i Cyklosport, która odbędzie się 7 i 8 września w Podgórzynie.
Piąty turniej piłki nożnej służb ratujących życie. Pod taką nazwą na stadionie przy ulicy Lubańskiej zmierzyło się 5 amatorskich drużyn piłkarskich.
Turniej odbył się w minioną niedzielę. Mecze zostały podzielone na 10-minutowe połowy. Drużyny grały systemem każdy z każdym. Piłkarze walczyli o puchar przechodni ufundowany przez prezydenta miasta.
Głównym celem i zamierzeniem naszym Jest integracja tych służb, bo wspólnie często działamy i nie ma co ukrywać, że takie, jak się już znamy twarze, widzimy się wcześniej, integrujemy, to w czasie działania też to się przekłada po prostu na działanie. Oczywiście jest to również promocja sportu w naszym mieście, no i zdrowej rywalizacji.
Rywalizacja momentami była bardzo zacięta, ale przecież o to chodzi w sporcie, mówili zawodnicy.
Takie przyjacielskie spotkania po pracy, treningi. Myślę, że to poskutkuje <laughs> jako taką grą.
Co dla Pana oznaczają tego typu spotkania, tego typu rozgrywki?
Najważniejsze to spotkanie ze służbami, integracja ze służbami, z którymi spotykamy się na co dzień w pracy. Myślę, że w czasie wolnym wymiana doświadczeń, tak już, że tak powiem, luźno, <laughs> będzie skutkować w przyszłości, że tak powiem, lepszymi relacjami międzyresortowymi.
Gra w piłkę nożną gra przede wszystkim poznanie się bliżej. Nie tylko na jakichś akcjach, ale również właśnie na boisku możemy się poznać ze sobą bliżej i dużo satysfakcji z gry w piłkę.
Policjanci mówili, że lepsza współpraca później będzie.
To się okaże, zobaczymy, jak będzie na koniec, jakie będą na koniec wyniki.
Wyniki prezentują się następująco. WOPR Pogotowie Ratunkowe 3-0, Policja Straż Pożarna 3-2, WOPR Szpital 2-2, Pogotowie Ratunkowe Policja 0-3, Straż Pożarna Szpital 1-3, WOPR Policja 1-1. Pogotowie Ratunkowe Straż Pożarna 0-2. Ze względu na silne opady deszczu turniej został zakończony. Do rozegrania pozostały jeszcze 3 mecze, które najprawdopodobniej odbędą się w najbliższą niedzielę na Orliku przy Alei Jana Pawła II.
To ostatnia informacja, jaką przygotowaliśmy dla Państwa w dzienniku, po którym zapraszamy na kulturastykę. Ja dziękuję za uwagę, życzę miłego wieczoru. Do zobaczenia.
Sponsorem prognozy pogody jest firma Marles Nieruchomości. Domy, mieszkania, działki. Sprzedaż lub wynajem. Wirtualne wizyty 360 stopni.
Grande Roma, twoja ulubiona sieć pizzerii. Zadzwoń i zamów. Zapraszamy też do lokali w Cieplicach i na Zabobrzu.
Na środę w regionie synoptycy zapowiadają pogodny dzień. Z rana słonecznie, temperatura od 13 do 16 stopni. Ciśnienie wyniesie 1002 hektopaskale, wiatr słaby z zachodu. Po południu również bezchmurnie, temperatura wzrośnie do 18 kresek, ciśnienie 1009 hektopaskali, wiatr słaby z zachodu.
Grande Roma, twoja ulubiona sieć pizzerii. Zadzwoń i zamów. Zapraszamy też do lokali w Cieplicach i na Zabobrzu.
Sponsorem prognozy pogody jest Orient Kebab. Pizza i kebab na telefon.